Dzień dobry, dzień dobry. Przed Wami recenzja książki Ucieczka na Górę Marzeń. Pan Rafał Witek napisał tą wspaniałą książkę, a wydało ją wydawnictwo Literatura 16 września 2025 roku. I słuchajcie, może to dziwnie zabrzmi, ale to opowieść idealna dla wszystkich ludzi, którzy są zbyt mocno zapracowani. Nieważne, czy dorosły, czy nastolatek, czy też dziecko. Historia pokazała, że wieczną pracą nie zauważymy, jak życie nam przemija. Ciągła praca to duży stres, co przekłada się też na domowników. No, dzieci widzą, że jest rodzic w domu, ale jest tak zajęty, że tak naprawdę równie dobrze, jakby go nie było. To jest tak zwana samotność w rodzinie. No w bajce rodzice dwójki dzieci za konkretnymi namowami w końcu postanawiają wyruszyć na weekend na Górę Marzeń, żeby po prostu odpocząć. Mają prawdziwe szczęście, no bo wiecie, cena jest promocyjna, niesamowita okazja, nowość na rynku, więc byli pewni, że lepiej nie mogli trafić. No, pieniążki przelali niemal natychmiast. Spakowali wszystko, co było potrzebne i wyruszyli w drogę. A jakie było ich zdziwienie, kiedy nic nie wskazywało na to, że w ogóle to miejsce znajdą, a przecież za nie zapłacili. W międzyczasie ujrzycie zwierzęta, które dostały jakby tak trochę drugie życie i pomiędzy nimi złą młodzież, która krzywdziła je po prostu dla zabawy. Wiecie, to prawdziwa historia trudnych tematów, kiedy nie ma się wpływu na przebieg wydarzeń. No bo co jeśli marzycie o swojej najlepszej siostrze i wiążecie z nią tak naprawdę resztę swojego życia i wiele pragnień, wymyślacie sobie, jak to będzie, a tu się okazuje, że rodzi się braciszek. Co to znaczy zawód w oczach rodzeństwa? Jakie to uczucie, kiedy w pośpiechu jedzie się na miejsce odpoczynku i zamiast spokoju osiąga się kłótnię i zepsuty samochód? Czy faktycznie każda okazja naprawdę jest okazją? No, ludzie nie lubią się przyznawać do tego, że zostali oszukani. Ja nie ukrywam, sama kiedyś nabrałam się na laptopa chyba za 40 zł, <laughs> a ktoś inny zamiast skórzanej kurtki dostał dziecięcą, gdzie zapłacił za nią krocie, bo miała być piękna, motocyklowa. Słuchajcie, ta opowieść pokazuje, że w ciągu całego naszego życiowego pośpiechu, gdzie wykonuje się pracę, której się czasami nie lubi, gdzie bierze się nadgodziny, aby więcej zarobić, gdzie oszczędza się zawsze, żeby tylko było na jakieś ważne rzeczy, które tak naprawdę <laughs> nigdy się nie spełniają, bo zawsze tych wydatków będzie po prostu żal, żeby chociaż przez moment pomyśleć o tym, co na to wszystko dzieci. Co mają z tego, skoro nie mają w młodym czasie kogoś, kto będzie zawsze w ich potrzebie? Czy faktycznie ekskluzywne hotele mogą scalić rodzinę, czy czasami wystarczy wspólny czas? Choćby nawet i w ciemnym, zimnym lesie. Ale z rodziną. Może nie zawsze każde marzenie się spełni, ale na pewno będą następne. No, to jest prześliczna bajka, bardzo mądra, która po prostu wywołała w samej mnie wiele emocji, myśli w głowie i wydaje mi się, że tak jak i dziecko będzie miało swoje przemyślenia na swoim poziomie, tak i rodzic, i ktoś starszy, i nawet ktoś wiekowy.
Co mamy w książce? Wielkie litery, czarno-białe rysunki, tytułowe marzenia i przemyślenia chyba warte zatrzymania. Także naprawdę godna poświęconego czasu. Uwielbiam takie książki, gdzie są nie tylko piękne, ale mądre, pouczające, z których zawsze coś się wyniesie i każdy czytelnik znajdzie coś dla siebie. Także uważam, że książka jest na medal, dlatego ze swojej strony bardzo ją polecam. <laughs> Pięknego dnia, kochani. Pa, pa!